Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego jedne firmy lecą w górę jak rakieta, a inne mimo świetnych produktów lub usług zderzają się z ziemią? Dlaczego my sami mamy genialne pomysły, które nagle kończą się fiaskiem, a inni, często wcale nie mądrzejsi, nie bogatsi, nie bardziej utalentowani, wygrywają raz za razem? To żadna magia, to żadne <laughs> szczęście. To dwa prawa, które rządzą każdym sukcesem w biznesie, w karierze i w życiu. Po dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak ludzie robią to. Czyli osiągają sukces i jednocześnie zadowalają klienta. Przez lata wmawiano nam, że niektóre procesy są tylko dla gigantów, dla korporacji, działów jakości, procesów i analityków. To jest kompletna bzdura. Każdy z nas może z nich skorzystać w bardzo łatwy sposób. Każdy może zacząć wygrywać. Wystarczy je poznać, zrozumieć, zdać sobie sprawę, że są dla każdego na wyciągnięcie ręki i zacząć ich po prostu używać. Powiem Ci, czym są dwie rzeczy tworzące sukcesy w życiu, jak i w biznesie. Która jest ważniejsza i dlaczego. Powiem Ci to w tak prosty sposób, że będziesz mógł to szybko wykorzystać na swoją własną korzyść. Wyobraź sobie sytuację, w której dostarczasz produkt lub usługę, nawet tworzysz coś dla siebie i osiągasz cel. Usługa, produkt lub prywatne przedsięwzięcie jest zrealizowane, działa, nadaje się do użytku. Ty lub twój klient jesteście zadowoleni, ale co jeśli okazuje się, że koszty, zasoby i spędzony czas powodują, że jest to dla ciebie nieopłacalne? Wiem. Podnieśmy cenę. No coś ty, zgrywam się. Konkurencja nie śpi, pewnie mają podobną cenę, są dłużej w branży i nikt do ciebie nie wróci. W końcu nie jesteś gigantem produkującym smartfony z logo z nadgryzionym jabłkiem, a twoje marże nie są kilkusetprocentowe. Ale się nie łam, bo jest dobrze. Serio jest dobrze. Osiągnąłeś cel i zaspokoiłeś wymagania klienta. To jest właśnie skuteczność, czyli robienie właściwych rzeczy. Na przykład ja chciałem nagrać ten film. Zrobiłem to i cel został osiągnięty. Jest jedno ale. Zrobiłem to, nagrałem ten film niezależnie od kosztów spędzonego nad tym filmem czasu i zasobów. Zaczynasz dostrzegać problem? Koszty, czas i zasoby, które poniosłeś, by osiągnąć ten cel i zadowolić klienta lub samego siebie, mogą nie przekładać się kompletnie na wymierne korzyści. Więc co daje nam skuteczność? I teraz zapamiętaj, bo to dosyć istotne. To oznacza, tak jak wspomniałem, że robimy właściwe rzeczy i mamy zadowolenie klienta, który wróci po usługi lub produkty.
I tutaj wkracza nasz bohater efektywność. Bo problem polega na tym, że zarobiłeś bardzo mało, albo nawet musiałeś dołożyć i nasz bohater efektywność, czyli robienie rzeczy we właściwy sposób, tu pomoże. Wiem, trochę to pogmatwane, ale tak to działa. Skuteczność to robienie właściwych rzeczy, a efektywność to robienie rzeczy we właściwy sposób. Na przykładzie nagrywania tego filmu nagrałem go w dwie godziny zamiast w osiem, wykorzystując dobrze sprzęt, czas i swoje umiejętności. Jakie są te umiejętności, <laughs> takie są, ale udało mi się, dowiozłem. Skuteczność patrzy na to, czy osiągnąłeś, osiągnęłaś cel, a efektywność w jaki sposób go osiągnęłaś albo osiągnąłeś. Czyli osiągnięcie go po prostu w mądry sposób. Zacznijmy od tego, że ludzie mylą skuteczność z efektywnością lub uważają je za synonimy, którymi kompletnie nie są. Albo co najgorsze, nie zdają sobie sprawy o ich istnieniu, jak bardzo są istotne. Pierwszą rzeczą, którą musisz wziąć za pewnik, to to, że efektywność to nie skuteczność, a skuteczność to nie efektywność. Jedyne, co je łączy, to to, że gdy są osiągnięte razem, tworzą efekt finalny, zwany sukcesem. Jedną z moich ulubionych analogii skuteczności i efektywności jest to, że pierwsza to twoja kasa, twój sukces finansowy, pozwalający ci kontynuować twoje przedsięwzięcie, a drugie to zadowolenie klienta, którego nie obchodzi, czy jesteś efektywny, czy nie. Jego interesuje zupełnie co innego. Jego interesuje skuteczność, czyli usługa lub produkt spełniająca jego oczekiwania, dostarczona na czas. No to teraz zagadka. Co jest ważniejsze? Skuteczność czy efektywność? Domyślasz się? Dam ci pięć sekund, zanim pojawi się odpowiedź. Oczywiście, że skuteczność. Jeśli nie jesteś skuteczny i nie zdołasz zadowolić wymagań odbiorcy końcowego, to efektywność nie ma znaczenia. Nie będzie następnych klientów, a to nie pozwoli opracować procesów, które zwiększą Twoją efektywność i osiągnąć sukces jako firma, osoba czy zespół. Czyli dać Ci tego na przykład. Więc sam widzisz, osiągnąć sukces to być najpierw skutecznym, a potem najlepiej od razu efektywnym. Oczywiście w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków się to nie zdarza. Nie da się ich osiągnąć od razu za jednym zamachem. Skup się na skuteczności. Stwórz coś, co będzie cenione, a potem optymalizuj procesy, by osiągnąć finalny sukces. W rezultacie końcowym, by być człowiekiem sukcesu, trzeba osiągnąć jedno i drugie. Pomysł na ten kanał wziął się z mojego doświadczenia zawodowego w branży automotive, czyli najbardziej zorientowanej procesowo. Ale prawda jest taka, że te procesy nie powinny być zarezerwowane tylko i wyłącznie dla wielkich gigantów, sektorów tak wyspecjalizowanych jak automotive czy awiacja. Są przez nich sprawdzone, przez te branże i sektory. Są genialne i przemyślane. Ten kanał jest po to, żebyś je poznał i nauczył się z nich korzystać i wykorzystać na własną korzyść. Zapraszam Cię do następnych odcinków, gdzie pokażę Ci ciekawe, wybrane narzędzia, które pozwolą Ci osiągnąć sukces. Jestem ciekawy, co myślisz o tym odcinku, więc koniecznie podziel się swoją opinią w komentarzu albo po prostu do mnie napisz. Następnym razem skupimy się bardziej na efektywności i fajnych procesach, które będziesz mógł wykorzystać w swoim życiu prywatnym i zawodowym. Cześć.